Pierwsze z dwóch rozwiązań przedstawię w trzech nieznacznie różnych wersjach. Chodzi o to, że równania możemy udowodnić wychodząc z lewej strony i dochodząc do prawej. Możemy też przejść kierunek odwrotny, czyli z prawej strony dojść do lewej, ale możemy też przekształcić to równanie i zbadać obie strony, aż spotkają się na tym samym wyrażeniu. Rozpocznę od chyba najprostszej metody, czyli od przejścia z prawej strony do lewej. Od razu upraszczam sytuację, gdy podzielę osobno jeden przez a i a przez a. To nam daje tylko jeden logarytm w jednym miejscu i od razu odwracamy ten logarytm, ponieważ chcąc zamienić szóstkę i dwudziestkę czwórkę, no właśnie odwracamy logarytm. To wynika z tej oto własności. Wystarczy w miejsce a podstawić c i na górze mamy jedynkę, a na dole mamy logarytm z zamienionymi liczbami. Jednocześnie zamieniłem jedynkę, zapisałem jedynkę jako logarytm szóstki przy podstawie sześć, co daje nam w nawiasie różnicę dwóch logarytmów o tych samych podstawach, zatem wiadomo co dalej, to będzie logarytm ilorazu. dwadzieścia cztery dzielimy na sześć, co daje cztery. No i teraz jeszcze trzeba pozbyć się tej czwórki, ponieważ dążymy do logarytmu, lewa strona to logarytm. Zatem wkładamy tę czwórkę tutaj jako wykładnik potęgi o podstawie cztery. cztery do potęgi czwartej to jest dwieście pięćdziesiąt sześć, także dosyć szybko dostaliśmy lewą stronę. Kierunek przeciwny nie będzie już taki prosty. Trzeba się będzie bardziej nagimnastykować, ale sprawa też nie jest strasznie trudna. Rozpoczynamy od tego logarytmu i zauważmy, że mamy dojść do wyrażenia, które ma w dwóch miejscach logarytm o podstawie dwadzieścia cztery. Stąd od razu korzystamy ze wzoru na zmianę podstawy logarytmu i wprowadzamy do gry podstawę dwadzieścia cztery. To nam daje na dole w mianowniku od razu a, natomiast na górze od razu zamieniłem dwieście pięćdziesiąt sześć na cztery do potęgi czwartej, a to z tego powodu, że my dążymy do czwórki tutaj w liczniku, więc chcemy uzyskać tutaj potęgę czwartą. Czwórkę wyprowadzamy przed logarytm i możemy taki ułamek cztery dzielone przez a już wyodrębnić. To oznacza, że logarytm czwórki przy podstawie dwadzieścia cztery powinien być równy jeden minus a.
Skoro interesuje nas jedynka, no to poszukujemy logarytmu dwudziestu czterech przy podstawie dwadzieścia cztery. Stąd pomysł, aby zapisać czwórkę jako wynik dzielenia liczby dwadzieścia cztery. To będzie dwadzieścia cztery dzielone przez sześć i teraz korzystamy w drugą stronę niż przed chwilą. Z tej samej własności dostaniemy w nawiasie różnicę dwóch logarytmów. No i to już jest koniec, mamy jedynkę minus a. Trzecie podejście to przede wszystkim przekształcenie tej równości do nieco innej postaci, ale równoważnej. Teraz spróbujemy rozpatrzyć obie strony. Rozpoczynamy od strony lewej, wprowadzamy w miejsce a wiadomy logarytm. No i tutaj wypada rozpoznać ten wzór w nieco zmienionej postaci. Przecież gdybyśmy pomnożyli obie strony przez mianownik, przez logarytm b przy podstawie a, to mamy taką charakterystyczną postać b to w jednym czynniku jest wyrażenie logarytmowane, a w tym drugim to jest podstawa logarytmu. Zupełnie tak samo jak tutaj ta szóstka. Można wręcz powiedzieć, że ta część, którą teraz zaznaczyłem na żółto, po prostu znika i pozostaje nam logarytm dwustu pięćdziesięciu sześciu przy podstawie dwadzieścia cztery. Nie bardzo wiadomo, co dalej z tym zrobić, także teraz spójrzmy na prawą stronę. Kierunek zmian jest określony, ponieważ chcemy dojść do tego samego, na czym utknęliśmy przed chwilą. Chcemy mieć logarytm. Zamieniamy zatem jedynkę na logarytm dwudziestu czterech przy podstawie dwadzieścia cztery. No i teraz już wszystko się toczy jak po sznurku. Korzystamy z tej oto własności. Dostaniemy taki logarytm. Dzielimy dwadzieścia cztery na sześć i wprowadzamy czwórkę jako wykładnik pod logarytm. To nam daje dokładnie to samo, co uzyskaliśmy przed chwilą, co oznacza, że równość jest udowodniona. W drugim rozwiązaniu od strony technicznej już nic nowego się nie pojawi, to będą te same własności. Niemniej logika już jest tutaj zupełnie inna, ponieważ ja przekształcę tezę i doprowadzę ją do założenia. Taka sztuczka będzie miała sens tylko wtedy, jeśli zrobię to na zasadzie równoważności. Jeśli udowodnię, że teza jest równoważna założeniu. Nie zawsze tak się da zrobić, ale tutaj akurat da się. I od razu ważna przestroga, jeśli będziemy przekształcać to górne równanie na zasadzie, że z niego wynikają następne, czyli udowodnimy implikację w dół, to nie dostaniemy żadnego punktu. Są znane przypadki implikacji, których odwracać nie można. Chyba najlepszym przykładem jest taka implikacja. Jeśli liczba jest podzielna przez cztery, to jest podzielna przez dwa. Ale odwrotnie już nie, na co wskazuje przykład szóstki.
Także uwaga, jeśli udowodnimy równoważność tych wzorów, a tutaj to jest możliwe, to to będzie dobre rozwiązanie. Natomiast jeśli udowodnimy implikację w dół, to nie dostaniemy żadnego punktu. Rozpoczynamy zatem od tego równania, które traktujemy jak równanie z niewiadomą a. Naszym celem jest rozwiązanie tego równania. Mnożymy obie strony przez a. Teraz porządkujemy a po lewej stronie i od razu wyłączamy czwórkę z wykładnika przed logarytm. Następnie dzielimy obie strony przez cztery i wyłączamy a przed nawias. Ponieważ wyrażenie w nawiasie na pewno jest różne od zera, więc dzielimy obie strony przez to wyrażenie. Zamieniamy jedynkę na wiadomy logarytm i stosujemy wiadomą własność. Na koniec odwracamy ten logarytm, zamieniając szóstkę i dwudziestkę czwórkę. To nam daje to, co powinno wyjść. No i teraz uwaga, aby nikt nie zarzucił, że tutaj robimy jakąś złą implikację. Najlepiej ponumerować te równania i napisać, że wszystkie są równoważne. Przy okazji mamy taką właśnie implikację.